Nikogo to nie obchodzi, czym ty się zajmujesz w życiu. I generalnie ludzi nie obchodzi twoje życie w takim stopniu, w jakim ty postrzegasz to. Wydaje ci się, że ich to obchodzi. Dlaczego? Już ci mówię. Dlatego, że każdy z nas żyje w swojej strefie czasowej. W strefie czasowej nie mam na myśli zmiany godzin czy coś takiego, tylko mam na myśli to, że każdy z nas ma inne wyzwania, inne trudy życiowe, inne problemy, inne środowisko, inne dzieciństwo. One mogą być te elementy niektóre podobne, ale generalnie ludzie mają swoje życie po prostu i swoje problemy i tym się zajmują, a nie rozkminianiem czyjego życia 24/7. I to jest tak zwany efekt reflektora, czyli wydaje ci się, że wszyscy skupiają uwagę na tobie, gdy tak naprawdę skupiają tą uwagę na sobie samych. I teraz jak myślisz, kogo najbardziej obchodzi twoje życie? Oczywiście, że tak, dokładnie. Złodzieja. Złodziej ci będzie życzył jak najlepiej, żebyś właśnie był bogaty i zarabiał najwięcej pieniędzy. A tak serio, wiadomo, że ciebie. Przynajmniej powinno cię obchodzić twoje życie. No i wiadomo, jeszcze zostaje nam rodzina i bliscy. Może właśnie dlatego ludzie tworzą te rodziny, żeby poczuć się częścią czegoś większego.